Streszczenie tego mózgotrzepu będzie inne niż pozostałych lektur. Myślałem, że Adam Mickiewicz dziadami zabetonował sobie pierwsze miejsce w rankingu zwanym Pisanie pod wpływem. Jakże ja głupi się myliłem. Oj, jak bardzo można się minąć z prawdą. Chętnie bym ponarzekał, ale miejmy ten psychiatryk za sobą. Wesele jest okropne do zrozumienia i opiera się bardziej... <clears throat> Bardziej, tak w osiemdziesięciu procentach na symbolice, czyli tutaj nic nie jest wprost napisane. Tutaj trzeba interpretować, doszukiwać się drugiego, a nawet trzeciego dna, a polonista i tak zejdzie głębiej i na lekcji dokona odwiertu. Wyspiański tworzył w Młodej Polsce, czyli zgodnie z sinusoidą Krzyżanowskiego, tej epoce irracjonalnej, tej na dole, gdzie najważniejsze była dusza, wiara, uczucia i te sprawy. Dla porównania i odświeżenia informacji, to przed Młodą Polską był pozytywizm i tam jakoś dało się napisać coś normalnego, jak chociażby lalka. Tak, ja wiem, to było długie, ale tam był ład i skład. W Weselu to jest taki bajzel jak w pokoju przeciętnego nastolatka. Cytując klasyka,
Ja bym jeszcze nasrał na środku. Jest nasrane. A, faktycznie.
lektura składa się z trzech aktów, przez które, mam nadzieję, bezboleśnie przebrniemy. Streszczenie choć omówię, to opracowanie tutaj wychodzi na pierwszy plan, więc do dzieła. Notatki jak coś do pobrania. Akt pierwszy jest jeszcze znośny. Skala absurdu dwa, trzy na dziesięć. Tytułowe wesele odbywa się w podkrakowskiej wsi w Bronowicach. I tu już na dzień dobry, żeby nie było za lekko, to dostajemy na pysk pierwszą symboliką, czyli właśnie bronowicką chatę, czyli symbol ówczesnej Polski oraz jej problemów. Problemów takich, że naród jest podzielony, ale to jeszcze rozwiniemy. Swoją drogą to ja zapraszam do sekcji komentarzy, bo ja już wiem, że wycisnę z tej lektury takie osiemdziesiąt procent, a te dwadzieścia procent zostawiam na jakieś bzdury typu trzecie dno, czy symbolika sznura, dźwięk dzwonu Zygmunta i nie, nie zmyśliłem tego. Także serio zapraszam, jak będziesz przysypiać na tym filmie, to chociaż sobie komentarze poczytasz. Ale wracamy. Pan młody, inspirowany Lucjanem Rydlem, hajta się z prostą jak kąt w trójkącie pitagorejskim chłopką. Ale po co? Odpowiedź, że ją kocha, nie jest tutaj w kontekście matury najważniejsza. Najważniejsze z punktu widzenia szkoły będzie tutaj pojęcie chłopomanii. Chłopomania, albo jak inni wolą ludomania, to inaczej fascynacja kulturą ludową oraz idealizacja życia wiejskiego przez inteligencję. Czyli po ludzku podoba im się wieś. Ale tak bardzo, bardzo. Poza tym pan młody twierdzi, że życie miejskie go przytłacza, a wieś przynosi mu odrodzenie i zdrowie. Manifestuje to chociażby chodząc bez czapki, czy też boso. Taki trochę Wojciech Cejrowski vibe. Dodam jeszcze, że chłopomania w tym utworze ma charakter ulotny i jest podyktowana tylko, że tak powiem, gonieniem trendów. Wtedy chłopomania była po prostu modna, ale fidget spinnery też były kiedyś modne i teraz gdzie są? Pan młody też się zachłysnął chłopomanią, a tak naprawdę to prawie nic o chłopach nie wiedział. Co do samego wesela, takowe odbywa się w tej hycbudzie bronowickiej chacie. Jakby uświadom sobie, że czasem i miejscem akcji to my nie wychodzimy nigdzie poza to wesele. Wszystkie te historie, jakie będę miał przyjemność, mówię to oczywiście z ironią, wam opowiedzieć, będą się odbywały w akompaniamencie morza alkoholu. Oczywiście nie po mojej stronie, ale jak tak myślę o tej lekturze, Na uroczystości bawi się inteligencja od strony pana młodego i chłopi od strony panny młodej. Małżeństwo to miało być symbolem jedności pomiędzy inteligencją a chłopstwem i miało to być niezbędne do wizji narodowego odrodzenia. A przypomnę, że mamy rok tysiąc dziewięćset pierwszy, Polska pod zaborami i na mapie to nas nie ma. Wtedy poeci, tacy jak Wyspiański chociażby, to w zjednoczeniu widzieli jedyną szansę na odzyskanie niepodległości. Niestety na pięknych wizjach się skończyło, bo tych dwóch skrajności, chłopstwa i inteligencji, nie dało się zjednoczyć. To jest tak, jakbyś z uporem maniaka merdała w szklance, żeby połączyć olej z wodą. No nie da się. Na ekran wrzucę kilka przykładów z lektury świadczących o tym, jak bardzo te dwie grupy się nie dogadują, jak między nimi iskrzy. Taka najbardziej charakterystyczna, wręcz ikoniczna sytuacja to jest rozmowa radczyni, czyli ciotki pana młodego, która pyta się chłopki, czy właśnie zasiali. No i pytanie jak pytanie, gdyby nie to, że jest listopad, a w listopadzie to za bardzo siać się nie sieje.
Cóż ta gosposiu na roli? Wyście sobie już posiali?
Ty to czasem się nie siwo!
I to było takie, uj, wy jesteście inteligencją? Inteligencja to chyba wy tylko z nazwy jesteście. I to nie ja tworzę taką aurę, że o, oni się nie dogadują i nic z tego nie będzie. Był jeszcze taki dziad, który, dziad, taka dosłownie postać, która też nie wierzyła w pojednanie i, i tyle.
On z miasta, pan, ona chlopka. Z miasta het poprzyjeżdżali. Z chłopami się przywitali, jak się patrzy.
Taka szopka, bo to nie kosztuje nic.
Mógłbym teraz, co prawda, streszczać, kto z kim gada, o czym gada, ale to nie ma sensu. Jeżeli faktycznie jakiś dialog będzie miał stricte sens symboliczny i istotny przede wszystkim, to o tym powiem. Może jeszcze warto wspomnieć o takiej sytuacji, o dialogu czepca, czyli chłopa, z inteligentem, czyli dziennikarzem. I tutaj rozmowa toczy się o politykę. Czepiec wychodzi z inicjatywą i mówi o polityce, o Chinach. Dziennikarz pyta go się, a czy wiesz, idioto, w ogóle, gdzie Chiny leżą? Ten mu odpowiada, że gdzieś daleko, na co dziennikarz reaguje w taki sposób.
Chińczyki trzymają się mocno!
Wiecie choć, gdzie Chiny leżą?
Daleko!
O?
Kasi gdzieś daleko.
O, o.
Czepiec swoją drogą to prosty jak kij od miotły chłop. Mało tego, jest dumny ze swojego pochodzenia, a jego I Q oscyluje w granicach pięćdziesięciu punktów. Tego nigdzie nie pisz. Po bójce rozpoczętej przez Czepca gospodarz wspomina jeszcze o rzezi galicyjskiej, w której doszło do masakry na inteligencji ze strony chłopów. Akt drugi. I tu już się zaczyna prawdziwy odlot. Nauczyciele będą wam opowiadać o zjawach, o objawieniach, a muszą tak tylko mówić dlatego, że im za to płacą. A ja po obejrzeniu dodatkowo filmu nie mam żadnych złudzeń i wątpliwości, że te wieśniaki i ćwierć inteligenci schlali się jak takie świnie i mają absurdalne tripy. A teraz ja o tych bad tripach i zwidach będę musiał wam opowiedzieć, także zapnijcie pasy. A, co gorsza, to jest najważniejsza część tej lektury, także niestety warto wiedzieć. Pierwszą zjawą będzie chochoł, który objawia się małej Isi. Słysząc pierwszy raz słowo Myślałem, że jest to ten snopek z Don't Starve'a spotykany na pustyni, ale nie. Jest to słoma, która dosłownie otula różę, najprawdopodobniej chroni ją przed zimnem, a teraz ukryte znaczenie. Róża może symbolizować uśpioną Polskę czekającą na walkę, na odzyskanie niepodległości. Róża może być też interpretowana jako brak sprawczości Polaków, ale jak już naprawdę ci się nudzi, to możesz dodać, cytuję, nadzieja i wiara w istnienie polskiej duszy. W utworze Chochoł zapowiada przyjście kolejnych zjaw. Kolejną zjawą będzie widmo, które objawia się Marysi, <laughs> córki ojca. Widmo to jej zmarły narzeczony Ludwik D. pewnie Lawo się czyta, Lave Aux. Skojarzyłem sobie, jakbym do lawy wrzucił kabel aux. Proszę bez komentarza, każdy to musi jakoś zapamiętać. Podobno zmarł bardzo młodo i ma być symbolem niespełnionych marzeń, utraconej miłości lub dosłownie miłości romantycznej. A, i jeszcze, Marysia ma teraz nowego partnera, a po wizycie zjawy jest trochę rozkołysana emocjonalnie. Na końcu odrzuca zjawę, krzycząc do swojego nowego chłopa, cytuję:
Wolę ciebie, wolę ciebie.
Teraz Stańczyk. Nie miałem pojęcia w ogóle kim lub czym jest Stańczyk, dlatego kojarzył mi się z Martinem Stankiewiczem. Stańczyk to taki obraz namalowany przez Jana Matejkę, ukazujący dworskiego błazna, który w tym utworze będzie zapamiętany jako symbol mądrości i patriotycznej ironii. Objawia się dziennikarzowi, czyli temu, co wcześniej rozmawiał o Chinach z Czepcem, i mówiąc dosłownie, hejtuje jego twórczość. Ty, dziennikarski manipulancie, ino usypiasz ten naród i jak on niby ma wstać z kolan, skoro jego obywatele żyją tylko biernością i pesymizmem, wpajanym zresztą przez ciebie. Pod koniec Stańczyk wręcza dziennikarzowi kaduceusz. No i teraz co symbolizuje kaduceusz? Czym w ogóle jest? Kaduceusz wizualnie to taka laska, co ją dwa węże oplatają. Szczerze tak stricte historycznie, to ja tu nie widzę, żeby coś to symbolizowało, więc zagram tutaj bezpiecznie i tak też tobie polecam. Wiedz, że dziennikarz dostaje kaduceusz, żeby zamącił myślami Polaków. Można to odebrać w sensie negatywnym, zamącić w głowie, typu ale ci ten Ryszard w głowie zamącił, a za naukę byś się wzięła. A w weselu jako, ale te paskudne elity to mącą tym biednym Polakom w głowach i no kłamią i usypiają ich czujność. Pozytywnie też da się jakoś zamącić w głowie, co prawda wymagałoby to ode mnie jakiejś gimnastyki językowej, ale dałoby się. W weselu, jak błazen daje dziennikarzowi kaduceusz, to może być to odebrane jako misja poruszenia opinią publiczną, wybudzenie ludzi z marazmu i stagnacji, bo inaczej nic się nie zmieni. Interpretuj to sobie jak chcesz, ja bym jednak skupił się na tym odbiorze bardziej negatywnym jako usypianiu narodu. Kolejna zjawa, niestety najstraszniejsza, nie powiem kto, bo wleci pozew, tak, dokładnie. Symbol natrętnego marketingu, pustej sensacji i żerowania na maturzystach. A nie, przepraszam, tu mi coś się w scenariuszu zaplątało. Następnie, na skutek upojenia się alkoholem, poecie, nie pisz tego, ukazuje się rycerz, który przedstawia się jako Zawisza Czarny. Być może komuś coś tam świta, że Zawisza Czarny, bitwa pod Grunwaldem, ideał cnót rycerskich, coś ala twój wuefista jako rycerz, gdyby nie kontuzja w tysiąc czterysta dziesiątym.
W każdym razie wyzywa poetę, jak i całą inteligencję, twierdzi, że drenuje ich dekadentyzm. I teraz takie de- deka, co? Poproszę przykład dydaktyczny.
Dziewczyny, wiesz, jak tęsknią. Kleiłem tekst na mięso. Uciekam przed dekadencją, zawsze chciałem żyć mądrzej.
Uciekam przed dekadencją, zawsze chciałem żyć mądrzej. Dekadentyzm to takie zmęczenie życiem level expert. Wielkie marzenia, ale jeszcze większe lenistwo. A tak fachowo przekonanie o nieuchronnej katastrofie. Taką szczepionką na dekadentyzm miał być właśnie Zawisza Czarny, który sam w sobie był symbolem męstwa, waleczności, dawnej polskiej chwały i tym podobnych. Zarzuca dziennikarzowi obojętność, mówi coś w stylu, że miałeś pokrzepiać krew w narodzie, a jesteś zwykłym nędzarzem. Z drugiej strony zachęca też poetę, aby ten swoją twórczością pobudził pragnienie zorganizowania powstania. Idziemy do pana młodego, którego odwiedza duch hetmana Franciszka Ksawerego Branickiego. Czy coś mówi wam ta barwna postać? Mi też nie, a powinna. Był on zdrajcą, przywódcą Konfederacji Targowickiej, to oni sprzedali jak coś Polskę Rosji w osiemnastym wieku. No i teraz zagadka. Powiem ci, co on sobą reprezentuje, a ty wymyśl, dlaczego w ogóle objawia się panu młodemu. Bo jak jeszcze nie zauważyłeś, nie zauważyłaś, to te zjawy nie pojawiają się danym postaciom bez przyczyny. Więc tak, hetman jest symbolem narodowej zdrady, podziałów klasowych i egoizmu klas wyższych. No i dlaczego właśnie takie nawiedzenie miało miejsce? To proste. Hetman wali bekę z pana młodego, że ten jako inteligent, szlachetna warstwa, połasił się na, cytuję, chamską dziewkę. To tak jakby zamienić złoty tron na odrapaną ławkę w karczmie. To już akurat moje trzy grosze. Wyobraź sobie, że ta sytuacja ma nawet swoją definicję. Mezalians to małżeństwo między osobami różniącymi się pochodzeniem, wykształceniem lub majątkiem. W dziewiętnastym wieku było to małżeństwo z osobą niższego stanu, czyli na przykład szlachcica z chłopką. Ogólnie też hetman mu sugeruje tak po cichu, że ej no młody, a ty tak się nie czujesz lepiej, wyżej od innych? Spójrz tylko na ten plebs, nie jesteś taki jak oni.
A mówiła matka z biedą ostrożnie.
Następna zjawa? Upiór odwiedza dziada. Postać dziada to jest dosłownie jakaś głęboka ławka rezerwowych wesela, ale brał udział w rzezi galicyjskiej, czyli krwawej masakry na szlachcie zorganizowanej przez chłopów. Upiór to Jakub Szela, czyli również uczestnik, a nawet przywódca wcześniej wspomnianej rzezi galicyjskiej. Zmusiłem nawet Groka, żeby wymyślił wam tematyczny żarcik, żeby łatwiej było powiązać Jakuba Szelę z rzezią galicyjską. I tak myślałem, czy go dawać, ale sobie myślę, no na potrzeby zapamiętania to chyba nikt się nie obrazi. Jakub Szela był jak kiepski fryzjer. Zawsze obcinał szlachtę.
Nie, no idziesz do domu, naprawdę.
Także...
Mm. Także no, wracając. Upiór Szeli ukazuje się cały we krwi jako obraz zemsty chłopów za wieki ucisku, symbol bratobójczej walki, gniewu chłopskiego i wzajemnej pogardy. Ostatnia już postać, Wernyhora. Pierwsze co to myślałem, że odwiedza go jakaś szurnięta baba albo postać z Don't Starve'a, bo zaczyna się na W, ażbym sobie z widzami pograł w Don't Starve'a. A co do moich domysłów, kim jest Wernyhora, bardzo chybiłem, oj bardzo. Wernyhora to ukraiński wieszcz, który przepowiedział zarówno upadek Polski, jak i jej niepodległość. I do tej niepodległości zarazem zjednoczenia narodu właśnie nawołuje. Objawia się gospodarzowi, ponieważ sam pochodzi z inteligencji, a żyje wśród chłopów, bo ma żonę chłopkę jak coś. Daje gospodarzowi złoty róg jako symbol zjednoczenia, wolności i wyzwolenia. Wernyhora umawia się z gospodarzem, że o świcie przyjedzie na koniu, wówczas ten ma dmuchnąć, czy co tam się robi z rogiem, i zwołać chłopów z kosami pod kościół. Opowiada to żonie, ona go gasi jak peta, mówiąc, że wygaduje bzdury, jest cały zachlany i co on wygaduje. Plany były ambitne, ale gospodarz nie wytrzymał presji i wagi tak ważnej misji, więc powierzył ją Jaśkowi, który był weselną drużbą, synem ojca, który nigdy nie był najostrzejszą kredką w piórniku. To tak jakby powierzyć misję szpiegowską komuś, kto zgubił się w Ikei. To nie może się udać. Trochę się rozpędziłem, a mamy akt trzeci i zarazem ostatni, dzięki Bogu. Całe szczęście krótki, już schodzimy z tej skali absurdu. Znaczy, no trochę jeszcze jest, ale to nie będzie powtórka drugiego aktu. Patrz, jeszcze zapomniałem, że koń Wernyhory gubi złotą podkowę, a podkowa to też jest symbol szczęścia i w sumie chwila sprawdzę, bo nie pamiętam wszystkiego. Złota podkowa nie tylko symbol szczęścia, lecz także metafora przyszłych sukcesów Polski. Podkowa ukryta w skrzyni stanowi odzwierciedlenie narodowej apatii i ciągłego odkładania wysiłków na rzecz wspólnego dobra na później. Dobra, to już odbębnione. Wracamy do Jaśka, który otrzymuje instrukcję od gospodarza, tłumaczy, że tu masz złoty róg, tu masz konia, to jest takie zwierzę nieparzystokopytne, pędź i obudź chłopów. A ja tak polonistycznie powiem, obudź chłopów i obudź w nich ducha walki. Ale pewno bym plusik jakiś zgarnął. To tak w nawiązaniu, jak już mamy omówić każde drugie dno, no to tu niech też będzie. Teraz polecę trochę skrótem, ale w tym akcie mamy trzydzieści siedem scen, a większość to gadanie o dupie Maryni, więc serwuję już tobie całą esencję trzeciego aktu. Gospodarz zasnął, budzi go czepiec, patrzy przez okno, a tam chłopi. Myśli sobie, tej nie wierzę, Jasiek jednak ten debil podołał. Wbija Jachu do tej lepianki i mówi, że patrzcie, dałem radę mordy. Yy, mordy? A wszyscy w bezruchu, jakby czas się zatrzymał. Pojawia się Chochoł, mówi, ty debilu, miałeś zadąć w róg, aleś zgubił jak kucałeś po czapkę z piór. Chochoł mówi, że teraz to już keczup po frytkach z tym powstaniem. Na cholerę ci ta kosa, wywal ją i daj mi skrzypce, zagram wam chocholi taniec. Wyobraźmy sobie jakiegoś szota z live'a i miniaturkę z podpisem Chochoł szczerze o Jaśku. Miałeś chamie złoty róg, miałeś chamie czapkę z piór. Czapkę wicher niesie, róg huka po lesie, ostał ci się ino sznur, ostał ci się ino chu. Jak coś, to ta czapka z piór też ma coś symbolizować. Przeczytam, bo już nie mam siły, aż sobie Kofeinki dobiję, bo nie da się tego utworu przerobić bez wspomagaczy. Zatem tak, czapka to symbol egoizmu, prywatnej próżności. Jasiek schylając się po czapkę zaprzepaszcza szansę na wyzwolenie narodu z jarzma niewoli. Nie powinno się więc stawiać spraw prywatnych nad narodowymi. No, czyli jak coś ci spadnie, dajmy na to telefon i go podniesiesz, to poloniści przypną ci jakąś łatkę, że jesteś zakałą narodu, bo coś się stało, bo coś miałeś, miałaś zrobić, gdy schylałaś, schylałeś się po ten telefon. Już na koniec, to chocholi taniec, to jest ta ostatnia scena, w której tańczyli, w sumie nic innego im nie pozostało i to ma symbolizować społeczeństwo pogrążone w marazmie i niemocy. A i co to marazm? Marazm to stan apatii, zobojętnienia, niechęci do działania. To był chocholi taniec, a ci, co tańczą do tego żympołu, to tak zwane uśpione marionetki niezdolne do czynu, czyli kolejny symbol. Po lewej stronie film o maturalnej rozprawce, kiedyś tam nagram, a po prawej powtórka wszystkich maturalnych lektur. Dzięki, na razie, cześć.